Powrót z gołąbkami. Gołąbki z tyłu,
My z przodu.
a my z przodu. Jakoś tydzień będziemy puszczać to. No.
Bieganu.
Bieganów, tak. Będziemy ganiać więcej.
O, to jak teraz spędzimy, to będziemy mieli ponad 1000.
Tak, ale nie, ja patrzę same te. Założę budapeszty, same budapeszty i to już się parzy. Chyba jasne będę sprzedawał. Tylko i jeszcze murzyny zostawię.
A nie nagrywaj tak, bo do rowu wpadniesz.
Tak, do rowu wpadniemy. Gołąbki wypuścimy. <laughs> No. Warto przyjeżdżać na Skierniewice.
O, dzisiaj bardzo duży targ był.
Duży i było co kupić.
Zajebisty był. Dzień udany, bo targ zaliczony.
Tak, tak, tak. Tutaj jedna klatka Budapesztów. Sporo żółtych jest. Tu druga klatka. I jeszcze jedna klatka. Aż klatkę musiałem kupić, bo nie miałem gdzie wsadzić. Nie byłem przygotowany na to. Zakupię. Ale miłe takie ptaki. Będą chodzić. I jeszcze jedna klatka. Jeszcze nagram. Jak w wodzie będę puszczał, to jakoś tak. Jedną klatkę wypuszczamy. Budapesztu.
Ten ma jeszcze to było. Tam trzy jasne moje.
Tutaj jak to się otwiera. Drugie. Zasilenie jest. Tutaj brat jasne kupił. 3 sztuki.
Ty. Daj mi to jasne, to ja to górnikowi.
Już ci podaję. Jedno Budapeszcie jeszcze tu wyrzucam z klatki. Gdybym wiedział, to bym wziął drugą.
Wiedział, to by nie wypuszczał.
Drugą bym wziął klatkę, ale nie wiedziałem nawet, że kupię.
Nie.
Siwe, żółte, wszystko.
O, ten na przykład.
Oksem.
Na młode. Będą dobre też. Nawet wyglądają te gołębie.
To jest parę godzin też. A nie
O, taki to będzie do wyjebania.
Ganiał? Jak nie jest jego wodą nagrana. Nie było. <laughs>
Trochę koroniatych jest, widzę, dwa, trzy widzę.
Cały rynek chodził i gadał takie. Laskę mu.
Gołębie mają wszystkie takie same skówki.
Ty, a tamten na skrzydło jest.
To czyli z jednego.
Zobacz.
Zobacz go.
No żółty idzie, mówisz jak kura.
Poszukał.
Ten?
No.
Nie jest na skrzydło, nic.
Trzymaj się.
Przymęczone po prostu. Wygląd też mają, bo widzę, że tam na szyjce są, to ja lubię takie.
Ale mocno Mocno jest.
To ile wziął ich?
90 chyba bez jednego. Tak, bez jednego.
Ale wszystkie takie same skówki mają. To czyli z lotu.
Miał na rynku czy?
Ej.
Zabrał.
Jeszcze o chwilę.
Wszystkie gwiazdkowe skówki mają, o, takie.
No tam co mam. I za tydzień przyjedzie. A wiadomo, czy nie przyjedzie, czy nie.
Będzie oglądał nasze filmiki, powiedział.
Mam więcej kasy za to.
A.
Kupi klatkę. Kupi klatkę, to mam więcej kasy.
Siedzą Budapeszty już.
Ja w tych butach nie. Co? Ja widziałem, bo zaglądałem.
Chyba jasne będziemy kasować, a same budapeszty zakładać.
Nie mają, bo wczoraj. Ale w tych butach nie dam.
To jest siła w nich, one chodzą dobrze.
Nie masz gumowca, to
Jak te swoje budapeszty oddzieliłem, to po godzinie czasu chodziły. Czyli jasne ściągają w dachu. I murzyny zostawimy w Budapesztach chyba, zobaczymy. Co słabsze, to wywalimy.
No, na to broń jest.
Fajne są, powiem ci, nawet mi się podobają. No nie wszystkie, no tam koczek jest jeden.
Jedna para się tam dobrała, druga.